Okej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Miczol123, <clears throat> a dzisiaj pokażę wam moje top 15 bramkarzy. Ogólnie to będzie taka mała seryjka, w której będę pokazywał top 15 moich zawodników, którzy są, no nie drodzy, no umówmy się, tak powyżej 4K, myślę, że żaden nie będzie na PC-cie. No i zapraszam do oglądania. Pierwszym bramkarzem jest Gianluigi Buffon. Gianluigi Buffon, no, w FIFA 14, w FIFA 13 grało mi się 100 razy lepiej, ale tutaj też mi się nim dobrze gra i to jest chyba pierwszy bramkarz, którego jeżeli tylko mogę, to wsadzam do składu. Dobra, drugi Thibaut Courtois. Też go bardzo lubię, mój drugi bramkarz, tak ogólnie bardzo fajnie gra. Niektóre naprawdę sytuacje broni super. Także on jest naprawdę spoko. De Gea. Nim nie grałem za dużo, tak z 30 meczy może. No i powiem, że mi się nim bardzo dobrze gra. No, niektóre parady ma bardzo fajne. Kiedyś sobie pożyczyłem, nie wiem, z tydzień czy 2 tygodnie temu Totsa od kolegi i jest naprawdę spoko. Sirigu. No, do Ligę bardzo dobry bramkarz, zdecydowanie numer 1. Ligę. Spoko, zawodnik. Niektóre sytuacje broni naprawdę super. Niektóre <laughs> nawet kiedyś mi obronił chyba 3 dobitki z rzędu, jeśli się nie mylę. René Adler, no to jest w ogóle kosmos. No, trzeci bramkarz mój z Bundesligi. Pierwszy. Spoko, naprawdę też tak jak Sirigu, też tak nieraz 3 pod rząd dobitki obroni. Marchetti. No, bo też go bardzo lubię. Na początku im grałem w FIFA, jak Buffon był trochę droższy, bo nie było mnie stać na nic innego. Naprawdę spoko zawodnik. Helton. Nim grałem w portugalskiej i spoko się nim gra, naprawdę. Miałem wcześniej Rui Patricio, ale on mi jakoś tak szału nie robił. Hugo Lloris. Bardzo fajny. No, grałem nim na zmianę z BPL z Czechem. I naprawdę obydwoje są super, także oni są na równi. Diego Lopez. Nim grałem, ale to tylko mało meczy, ale naprawdę fajnie bronił. Niedużo bramek u mnie puścił. O, Hoa, czy jak się tam czyta. Ochoa, nie wiem, dobra, nieważne. Napiszcie mi w komentarzach. Spoko, bramkarz. W Ligę na samym początku nim grałem. Naprawdę fajnie się nim grał. I w Wordzie nim gram w FIFA. <clears throat> Diego Alves. Na początku FIFA mi się nim fajnie grało, potem nim nie grałem. Naprawdę też spoko. Steve Mandanda.
Lubię go, nim grałem, mało meczy nim grałem, ale naprawdę fajne ma podania te górą. To co chyba nazywa się górne prostopadłe, czy jakoś tak, naprawdę fajnie to robi. Joe Hart do PPL jako trzeci bramkarz jest naprawdę spoko. Dobrze mi się nim gra. Jest naprawdę ok. I Handanović. On też jest bardzo dobry, do niego mam zaufanie. I bardzo dobrze tak no gra te piłki takie na przedłużenie, na przykład do Balotelliego gra takie właśnie na przedłużenie głową. I Ter Stegen. To jest taki też nim na początku się wygrałem jakąś nieświecącą Bundesligę i bardzo fajnie mi się nim gra. Także to by było na tyle. Narka.